W Pieszycach organizowany już jest 12. międzynarodowy turniej z okazji Święta Konstytucji 3 Maja. Do Pieszyc przyjechały zagraniczne ekipy, tak jak z Węgier i z Brna. I 20 ekip polskich. W sumie 22 ekipy będą tutaj walczyły na turnieju międzynarodowym, zapaśniczym. Dzieci, chłopcy, dziewczęta. Jest ponad 220 dzieciaków. Jest to turniej dla dzieci, czyli roczniki 14-13, dziewczęta i chłopcy, i roczniki 10, 11, 12, chłopcy i dziewczęta. Z powiatu dzierżoniowskiego mamy trzy kluby. Mamy gospodarze Sowie Pieszyce, Iron Bulls Bielawa i Junior Dzierżoniów. I oczywiście też mamy filię juniora, czyli Ostoszowice. Z powiatu jest koło 40 dzieciaków. Staramy się przygotować dzieciaki, dziewczęta i chłopcy do tych zawodów. Zawody nam pokażą, jaki będzie poziom. Myślę, że z udziałem Węgier i Czech będzie dość wysoki poziom rywalizacji na tych trzech matach. Mamy oczywiście medale, dyplomy, puchary i plecaki. Burmistrz pani Dorota wspiera nas regularnie przy organizacji takich imprez i wyjazdów. Oczywiście mamy też wsparcie ze starostwa powiatowego z Dzierżoniowa i oczywiście no, dobrą ręką wspomogli nas też Wałbrzyska Specjalna Strefa Ekonomiczna. Jest to okolicznościowy turniej, ale na takie turnieje chcą dzieciaki przyjeżdżać, ponieważ no, zdobywają medale, dyplomy, nagrody. Jest to też oczywiście będzie klasyfikacja klubowa, bo mamy puchary. Za pierwsze miejsce drużynowe, za drugie i za trzecie. Nasz powiat, powiem tak, mocno stoi z zapasami. Mamy w Dzierżoniowie mocną sekcję juniora. Mamy sekcję Iron Bulls w Ostoszowicach i oczywiście dwie szkółki są w Pieszycach. To jest to 12. już edycja obchodzenia święta ustalenia Konstytucji 3 Maja i powiem tak, że wpisany jest to w kalendarz Polskiego Związku i w nasz tutaj powiatowy. Jeżeli przyjeżdżają do nas z Warszawy, przyjeżdżają z Poznania, z Bydgoszczy, ze Sieradza, z Łodzi, także to jest taki ogólnopolski turniej. Wszystkim życzę dziewczętom i chłopcom wygranych walk, jak najmniej kontuzji, no i zdobycia medalów i nagród.